Ruszyły! Piękny start, proszę Państwa. Na czele stawki Germanio. Germanio mit ostatni, Germanio, Manoria tam blisko, ale tam razem w Szemie, tylko z niewielką przewagą, może jednej długości prowadzi Germanio, Cesigrom jest drugi, Kasnara trzecia, Manoria czwarta, poprawił tam Pugatin, Citus na ostatniej pozycji Padżera razem z Ommukti i Prince Kalipo. I za chwilę konie już właściwie mają 1400 metrów do celownika. Cesigrom wyszedł na prowadzenie, na drugiej pozycji Germanio, Pugatin, Kasnara, Mizara, Manoria, Mit, Prince Kalipo, Citus, Padżera i Omukti. Taka jest kolejność na około 1100 metrów do celownika. Cesigrom z niewielką przewagą nad Pugatinem, ale tuż Germanio, Kasnara, Mizara, Manoria i Mit. Taka jest czołówka. Na ostatniej pozycji w odstępie Omukti, na przedostatniej Citus, trzecia od końca Padżera, 800 metrów do celownika. Cesigrom, Pugatin, Kossak. Na drugiej, na trzeciej pozycji Germanio, Kasnara, tu czołówka się grupuje, tak zdecydowanie, ale nadal na czele galopują dwa konie, Cesigrom i tuż Pugatin i Germanio. I za chwilę wyjście na prostą. Piękny widok, razem, blisko siebie i prowadzi wyścig Cesigrom, atakuje go Pugatin Kosa chyba z powodzeniem, finiszuje Germanio i polem bardzo dobrze Kasnara El Amarna, 400 metrów do celownika, cztery konie w jednym rzędzie, tam z daleka rozpoczyna finisz Schmidt, ale Kasnara jest na czele. Kasnara, Germanio, osłabła Manoria. Kasnara El Amarna jest na czele, na drugiej pozycji Germanio, ale razem walczą, ta para ma przewagę. Kasnara i Germanio, Kasnara, Germanio, Kasnara lżej galopuje i ten wyścig wygrywa. Kasnara, Germanio, Prince Kalipo, Pugatin, Mit, Manoria, Pagera, Mizara, Citus, Cesigrom.